Ładna motorynka. Odmalowana. Świeżo. Nie wiem, czy w takim kolorze były. Patrzę, że papiery leżą nawet na, na tylnym błotniku. To jest z papierami, tak?
To znaczy z, z dowodem, no.
Z dowodem, no wyrejestrowany, ale jest. Ale co, na chodzie jest?
No chodzi.
Ten kolor taki jakiś zbyt jaskrawy, nie wiem, czy w takim były.
Były, były.
Były w takim?
Tak.
I powiedz mi, ile to kosztuje? Czy mam zgadywać?
Lepiej zgaduj.
Ty, ale ile dałem, czy za ile sprzedasz?
No i to, i to podobne, bo to jest już więcej się wyciągnąć nie da. <laughs>
Tak. To dałeś sześć, a sprzedasz za sześć i pół.
Nie.
Więcej.
To jest dycha, nie wyjęta.
dziesięć.
To jest pierwsza M jeden.
A, może i tak, rzeczywiście, no samo odrestaurowanie to dychę, to kosztuje dychę.
Ale spójrz na, ty, na tył w ogóle, ona ma inny, inny tył w ogóle, inny, inny ten...
Taki nietypowy, no. O, a tu jest druga. No tak, ta jest nowsza.
Zenek, wiesz co? To jest tylko rok różnicy. osiemdziesiąty rok tak wygląda, a to jest, a to jest pierwszy model.
Tylko ro... To jest...
W siedemdziesiątym dziewiątym powstał pierwszy model i taka modelka wyszła, tylko w tym.
To jest siedem dziewięć, a to jest osiemdziesiąty. Brakuje przedniego koła. Ja mam jedno koło w taczce u siebie.
Jest koło leży.
Jest koło. A, koło jest, tylko widelca nie, tego, kierownicy nie ma.
Jest kierownica.
Nieposkładane to jest.
Tak, to ja to przywiozłem, tak stoi. No.
To, a tu jest, to już było ten Simson. I to jest co? S R dwa.
S R dwa.
Po bębnach, to ty mnie kiedyś uczyłeś, po bębnach poznaję.
No, no.
Ale te powiem, motorynki są w cenie, te Simsony chyba mniej.
Ale udało mi się trzy sprzedać.
Kobuza też nie było poprzednio.
Nie.
Ty, a ta taka, że tak powiem, ta druga motorynka to ile by kosztowała?
Trzy i pół tysiąca.
trzy i pół, no bo taka trochę nie na chodzie.
Ty, ty, tyle za, tyle za nią dałem po prostu.
A tego, a ten Simson?
Yy, dwa sześć.
No mówię, w porównaniu do motorynki to jest jednak tańszy. A do tego Kobusa jest zbiornik paliwa, czy nie?
Był.
Był.
Został sprzedany za dwa tysiące.
O kurwa.
<laughs> Bo to był Kobus U S K. Taki zbiornik, taki dziwoląg.
No to...
Sam patrz.
Tak, tak, wiem. Wiesz, Andrzej ma taką, tą Pakistan, to na Pakistan robiono z takim zbiornikiem, nie?
No, tak, tak, tak.
Pak. W S K Pak.
No.
No, a ten jest też dwójka, ale w lepszym stanie, to ten pewnie ze cztery, co?
Więc dlatego czwórkę dałem, tak.
No, dałeś czwórkę. Ty, a to Dudek był czy nie?
Nie, nie, tak, teraz, teraz przyjechał.
Też świeży. A do Dudka jest silnik? Dudek. To jest to, sto siedemdziesiąt pięć. Bo Bąk był sto dwadzieścia pięć, Dudek sto siedemdziesiąt pięć.
Tak, tak.
Ty, ten Dudek jest ładny. I lampa jest?
Jest, jest. To wszystko tutaj, kierunkowskazy, lampa, dowód rejestracyjny.
Ty, no myślę, to co, za tego Dudka też pewnie zdychę.
Hm.
To idę do samochodu, dawaj, mówię. Nie, ja się nie, nie to, że się chwalę, ale, ale dużo więcej.
Więcej?
Więcej, więcej. Wejdź na, na, na internet, to zobaczysz.
No bo nie, nie jestem w cenie, no nie, w temacie, no wiesz, absolutnie nie, że tak powiem. Nie, nie obraź się, że tak powiem.
Nie, nie, wiesz, a, a,
Nie wiedziałem, jakie są ceny. Jak dwa tysiące zbiornik paliwa, to rzeczywiście można by było się domyślać.
a sam, sam mi gość zaproponował. Sprzedaj mi zbiornik. Ja mówię, kurwa, no nie, nie tak, dam ci dwa tysiące, mówię. Ale powiem ci szczerze, że ja nie wiem, czy za dwa tysiące go odkupię nawet.
Okazjon gdzieś. Mm.